Mimo upływu czasu zachowują swoje piękno, imponują rozmiarami i architekturą. Opuszczone fabryki i zakłady produkcyjne coraz częściej stają się inspiracją dla prywatnych przedsiębiorców i lokalnych samorządów. To za ich sprawą stare, opustoszałe i zapomniane miejsca zyskują nowe życie. Przykładów takich inwestycji jest wiele. Stary Browar w Poznaniu czy Manufaktura w Łodzi. W regionie także znajdziemy przykłady udanych inwestycji. Pierwszym z nich może być jeden z włocławskich hoteli, na potrzeby którego odremontowano budynek młyna solnego z początku XX wieku. Realizacjami z zakresu adaptacji zabytkowej tkanki do współczesnych funkcji użytkowych może pochwalić się także Toruń. Od 2013 roku w Młynach Richtera działa Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy oraz Międzynarodowe Centrum Spotkań Młodzieży. Gród Kopernika był wielokrotnie nagradzany za adaptację młynów Richtera do nowych funkcji. Obecnie adaptacji poddano kolejną część budynku.
Chcemy tam umieścić i już mamy zgodę na dofinansowanie 12 milionów złotych na taki obiekt, który się nazywa EduHub, a niedaleko chcemy również umieścić Centrum Branży Kosmicznej, jeżeli mogę to tak nazwać, Space Lab, takie laboratorium kosmiczne. I ten teren, który kiedyś rzeczywiście był brudny, te budynki stały niewykorzystane, dzisiaj się bardzo mocno zmienił. Z drugiej strony mamy trasę średnicową, która też determinuje te zmiany, nowe drogi dojazdowe, ale to, co chyba najważniejsze, do Torunia przyjeżdżają inwestorzy, którzy widzą potencjał naszego miasta i chcą inwestować.
Samorząd Bydgoszczy z kolei podjął się niezwykle trudnego zadania zrewitalizowania młynów Rotera. Pierwsze plany zagospodarowania obiektu snuto jeszcze w latach 90., jednak ostateczny projekt powstał dopiero 3 lata temu. Znajdzie się tam ekspozycja, która ukaże to, co kształtowało Bydgoszcz od wieków: woda, technika i rozum.
Nie ma co ukrywać, że to jest budynek, który jakby będzie pewnym dokończeniem Pewnym brakującym elementem na Wyspie Młyńskiej. Chcemy, żeby to było koło zamachowe turystyczne dla Bydgoszczy, żeby to był powód, dla którego będzie się przyjeżdżało również w tygodniu, a nie tylko w weekendy. I upatrujemy w tym dużą szansę na przyciągnięcie wycieczek szkolnych, całych rodzin do Bydgoszczy.
Rewitalizacja młynów Rottera zakłada też zagospodarowanie przyległych terenów. Wybudowany zostanie przystanek tramwaju wodnego oraz taras widokowy z reprezentacyjnymi schodami, co wpłynie na podniesienie atrakcyjności tej wizytówki miasta, jaką z pewnością jest Wyspa Młyńska. Obecnie na terenie młynów trwają intensywne prace budowlane.
Ich efektem będzie to, że elewacja budynku będzie całkowicie odnowiona, wymiana okien, odrestaurowane elementy dachowe, cegły zewnętrznej, młyna. W środku będzie to stan deweloperski, który pozwoli nam doprowadzić wszystkie funkcje te, które właśnie wspomniałem, czyli Muzeum Mózgu, Wody i Techniki. Myślę, że doprowadzenie do takiego momentu, kiedy mieszkańcy wejdą, będą się w pełni cieszyć, to trzeba doliczyć jeszcze kolejny rok, półtora roku czasu.
Adaptacją ciekawych obiektów do swoich celów coraz częściej interesują się także przedsiębiorcy. Na toruńskiej Starówce już niedługo powstanie hotel Hilton Garden Inn. W zeszłym roku Polskie Projekty Inwestycyjne, czyli spółka, której właścicielem jest Satoria Group, wygrała przetarg i za 2 miliony złotych kupiła od miasta toruński Stary Browar. To właśnie tam za kilkanaście miesięcy powstanie luksusowy hotel.
To jest kolejny etap ulepszania tej bazy hotelowej dla tych wszystkich osób, które z całego świata przyjeżdżają do naszego miasta. Ta baza hotelowa jest bardzo duża, będzie jeszcze większa, a ta inwestycja hiltonowska za ponad 70 milionów pokazuje, że jesteśmy obserwowani.
Gród Kopernika wybrano ze względu na rosnącą atrakcyjność turystyczną i obecność wielu znakomitych festiwali.
Jeszcze tych dobrych około 10 lat temu Toruń znajdował się na 12-14 miejscu jako miasto pod względem atrakcji turystycznych. Z roku na rok się pnie, dzięki tutaj władze rzeczywiście dokładają starań poprzez festiwale, różnego rodzaju promocje. I nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w tej chwili w tych rankingach Toruń się plasuje już na 5. miejscu jako najbardziej atrakcyjne miasto w Polsce. W związku z tym dla nas to jest wyznacznik miejsca, ponieważ zawsze wybieramy najbardziej atrakcyjne miejsca i najbardziej atrakcyjne miejscówki w mieście.
Inwestycja jest niezwykle pożądana, nie ma bowiem w mieście hotelu międzynarodowej grupy. Hilton Garden Inn w Toruniu to nie tylko podniesienie atrakcyjności zespołu staromiejskiego, stanie się on idealnym miejscem dla klientów biznesowych i odwiedzających miasto w celach turystycznych.
Z jednej strony to jest tak, że ten obszar, w którym powstanie nowy hotel, Będzie się pięknie rozbudowywał zgodnie z założeniami konserwatora, ale z drugiej strony taka korporacja hiltonowska ma duże możliwości przekazywania informacji o swoich hotelach na całym świecie. I ta informacja o Toruniu, o nowym hotelu w Toruniu już poszła do światowych mediów związanych z branżą hotelową.
Inwestycja powinna ruszyć wiosną 2020 roku. Nowy czterogwiazdkowy hotel powstanie w budynku starego browaru, a także młyna parowego usytuowanego przy ulicy Wielkie Garbary. Całość ma zachować historyczny i industrialny charakter, a inwestor zobowiązany jest do przestrzegania zaleceń konserwatora zabytków.
Trzeba przede wszystkim zachować bryłę tego budynku i elewację. Natomiast właściwie można w uzgodnieniu z konserwatorem daleko poprowadzić pracę modernizacyjną we wnętrzu. Zresztą we wnętrzu, praktycznie wnętrze tego obiektu jest całe przekształcone, zniszczone i niewiele, prawie nic się nie zachowało z pierwotnej struktury.
Projekty adaptacyjne ściśle nawiązują do historii tego miejsca. Działalność browaru stanowiła dla inwestora inspirację, dlatego w przestrzeń hotelową zostaną wkomponowane wszystkie elementy pozostałe po dawnym przeznaczeniu budynku, a wystrój będzie podkreślać jego przemysłowy klimat.
Ta przestrzenność jest największą wartością tego obiektu i ona zostanie w takiej formie zachowana. Jedyne, co powstaje na tej elewacji, to są jakieś szklane przeszklenia, które jakby oddzielają funkcjonalnie komunikację, ale jakby nie zaburzają tego, żeby ten obiekt był czytelny. Natomiast pozostała przestrzeń tej działki będzie uzupełniona zabudową w takich gabarytach jak cały kwartał, więc tak naprawdę to może połowa tego obiektu to jest de facto substancja starego browaru, natomiast druga połowa to jest całkowicie nowa substancja, która po prostu będzie nowym budynkiem z elewacjami uzgodnionymi z konserwatorem miejskim, czyli też zróżnicowana elewacja, która będzie podzielona na swoje sekcje, tak żeby dawała wrażenie jakby takiej addycyjności, że jest to zespół budynków, a nie jeden budynek.
Kolejnym zabytkowym obiektem, który już wkrótce zostanie zaadoptowany do nowych funkcji, jest nieczynna już cukrownia w Żninie. Inwestor, grupa Arche, nabyła obiekt od Krajowej Spółki Cukrowej za blisko 5 milionów złotych. Cukrownia w Żninie adaptowana jest na duże centrum konferencyjno-wypoczynkowe, którego brakuje w tej części regionu.
Takiego obiektu w północnej Polsce, który by miał tak bogatą ofertę konferencyjną, gastronomiczną i noclegową, nie ma. Więc wpisujemy się idealnie w ten region Polski i wypełnimy puste miejsce, można powiedzieć, na mapie takiej noclegowo-eventowej.
Inwestycja realizowana przez grupę Arche ocaliła budynek od zapomnienia. Gdyby inwestor nie zdecydował się zrewitalizować cukrowni w całości, teren zostałby podzielony na działki i sprzedany, a budynek zburzony. Inwestora udało się przyciągnąć także dzięki działaniom władz miasta. Specjalne ulgi dla przedsiębiorców były dodatkową motywacją, aby grupa Arche zainwestowała właśnie w Żninie.
Zwolnienia są od 2 do 10 lat. Oczywiście wszystko jest uzależnione od wkładu finansowego przedsiębiorcy. To maksymalne odroczenie do 10 lat to jest ponad 50 milionów złotych zainwestowane, plus oczywiście przy okazji nowe miejsca pracy. Tutaj ten wymóg jest od co najmniej 50 miejsc pracy, ale oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałem, 2 lata, 4 lata, 6 lat, 8 lat i to maksimum to jest 10 lat.
Główny budynek produkcyjny będzie pełnił funkcję hotelową, zaś budynki magazynowe konferencyjną z zapleczem gastronomicznym. W pozostałych budynkach powstaną obiekty rekreacyjne oraz kulturalne. Na zewnątrz przewidziana jest rewitalizacja terenów okalających jezioro.
Oprócz bazy noclegowej będziemy mieć swoją bazę taką eventową nad jeziorem. Będą tam sporty wodne, dodatkowo będzie strefa rekreacyjna, gdzie będą 3 tory 25-metrowe, strefa rekreacyjna wodna ze zjeżdżalnią i strefa brodzikowa dla dzieci. Do tego sauna sucha, sauna mokra, fitness, squash, kręgielnia, klubokawiarnia, 6 gabinetów masażu.
Obecnie prace skoncentrowane są w trzech budynkach: A1, czyli hotelu głównego, A2 sali konferencyjnej, wreszcie A3, gdzie powstaną basen, spa i pokoje hotelowe.
Inwestycja jest wieloetapowa. W pierwszym etapie mamy do zrealizowania trzy główne budynki plus dwa budynki pomocnicze. Pierwszy etap inwestycji jest za jakby koniec, pierwszy kwartał następnego roku, 2020. Natomiast my mamy już zrealizowany budynek A2, czyli sale konferencyjne. Mamy już go ukończony i mamy pozwolenie na użytkowanie. Mamy budynek A1 częściowo, bo budynek A1 jest podzielony na sektory i pół budynku już jest też przygotowana pod kątem klienta, została oddana do użytkowania. Teraz skupiamy się na kolejnej części budynku, to jest troszeczkę trudniejsza część, bo jest bardzo dużo gastronomii, tam jakby restauracje, więc to jest jakby dla nas taka technicznie trochę więcej pracy będzie wymagało. Dlatego to też gdzieś tam etapowo realizujemy. To jest jakby budynek główny A1, czyli pokoje hotelowe.
Kolejny budynek to jest budynek A3, on jest teraz na etapie realizacji i w następnym roku będzie ukończony. To jest pokoje hotelowe, spa i basen.
Miasto i region generalnie zyskują na inwestycji. Właściciele hotelu planują wprowadzenie rabatów na korzystanie ze swoich usług dla mieszkańców Żnina. Docelowo ma tu pracować około 200 osób. Na pracę będą mogli liczyć absolwenci okolicznych szkół branżowych.
Do zagospodarowania absolwenci ze szkół z terenu Żnina, ale też z terenu powiatu żnińskiego, bo mamy na terenie Żnina zlokalizowane również szkolnictwo ponadgimnazjalne, jak i w Gąsawie, o której wspomniałem wcześniej, i tam technik żywienia i usług gastronomicznych, również w Żninie technik hotelarz. To są te zawody, które od lat są uczone w naszych placówkach i tutaj absolwenci jak najbardziej mają pole do działania. Wystarczy się uczyć, zaprezentować dobre świadectwo i właściwie praca czeka na wyciągnięcie ręki. Czyli to branża hotelarska, branża turystyczna, ale też, jak wcześniej powiedziałem, zagospodarowanie Jeziora Żnińskiego Dużego, a więc też budowa całej infrastruktury związanej z uprawianiem sportów wodnych. No jak uprawianie sportów wodnych, to też cała logistyka i możliwość zatrudnienia, czy to w zakresie ratownictwa wodnego, czy w różnych innych branżach, branży gastronomicznej między innymi.
Cukrownia Żnin to nie jedyny opustoszały obiekt, który udało się zaadoptować do współczesnych funkcji. Dzięki pomocy zewnętrznego inwestora i owocnej współpracy z miastem już niedługo mieszkańcom będą służyć kolejne budynki.
Ostatnio, po wielu, wielu latach udało nam się też przekonać przedsiębiorcę do zakupu już właściwie hali sportowej, która od wielu lat stała nieużytkowana i też właśnie poprzez adaptację tych budynków, które tak naprawdę mogłyby niszczeć, staramy się tych przedsiębiorców wspierać i tą ich działalność tutaj również w ten sposób lokować.
Rewitalizacja zabytkowych obiektów i nadawanie im współczesnych funkcji to obecnie silny trend wśród inwestorów. Coraz częściej interesują się ciekawymi budynkami, które dzięki nakładowi środków mogą nie tylko odzyskać dawny blask, ale także służyć mieszkańcom i przynosić korzyści finansowe. Dodatkowo takie inwestycje z pewnością wpływają na podniesienie atrakcyjności regionu, a tym samym są dodatkową motywacją dla kolejnych przedsiębiorców.